Pierwszy tydzień za nami. Brawo! To już 1/3 wyzwania. Powinniście zauważyć poprawę pracy jelit, czyli na przykład zmniejszoną ilość wzdęć, krótsze wizyty w toalecie czy ustępujące bóle. Poprawia się jakość Waszego snu, macie więcej energii i mniej momentów w ciągu dnia, w których następuje zauważalny spadek tej energii. Dzisiaj o tym, dlaczego tak ważne było to, byście ograniczyli, a w dalszej perspektywie zupełnie wykluczyli ze swojego jadłospisu produkty wysoko przetworzone. Ich skład nie jest naturalny. Oprócz dużej ilości cukru i soli mają w sobie wiele składników, które dodawane są tylko po to, by produkt smakował i wyglądał lepiej. Ale nie ma w tych polepszaczach niczego wartościowego. Wręcz przeciwnie. Bardzo często są one szkodliwe. W wielu przypadkach wywołują stany zapalne. Te z kolei są jedną z bezpośrednich przyczyn wielu rozmaitych chorób przewlekłych, takich jak choroby układu krążenia, cukrzyca, osteoporoza czy zmiany nowotworowe. Zaburzają też pracę jelit i utrudniają przyswajanie witamin, minerałów i innych składników odżywczych. Żywność wysoko przetworzona może doprowadzić do przyjmowania większej ilości kalorii, a w konsekwencji do nadwagi i otyłości. Żywność ta znacznie obniża naszą odporność, ma negatywny wpływ na pracę naszego całego organizmu, na nasz stan psychiczny i powoduje szybsze starzenie się naszego organizmu. Moi drodzy, dobra wiadomość jest taka, że teraz będzie już tylko lepiej. Wasze samopoczucie będzie się poprawiało z dnia na dzień. Zauważycie też pozytywne zmiany w swoim wyglądzie. O tym opowiem Wam za kilka dni.